Dzień dobry, panie ministrze, witam serdecznie. Dziękuję bardzo, że pan przyjechał. Dziękuję bardzo. A tu pan wójt, cześć. Cześć. Pan wójt, tutaj witam serdecznie pana wójta.
Pan młody wójt, szczęść Boże.
Mogliśmy się zabrać.
Witam serdecznie. A się tu nie.
Obrońca.
Czy mogę ucałować ręce przemiłej pani?
Wiem, że to awanse zostali jakiś tam do
Dziękujemy organizatorom, tutaj panu Andrzejowi Nowakowi i wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby ta wystawa tutaj została otwarta i pierwszy raz będzie poświęcona. Wspomnijmy Adama Loreta, wszystkich zmarłych leśników, także myśliwych, wszystkich zmarłych z naszych rodzin. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Сам Христе Боже, благослови иконы, образы сия во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы благоверным на сопротивные даруя.
Proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj dzisiaj, aby uczcić pamięć wybitnego Polaka, leśnika, który w ciężkich czasach po odzyskaniu niepodległości przez Polskę, oczywiście wraz z innymi leśnikami, tworzył zręby lasów państwowych. Nauki leśne wiele zawdzięczają Adamowi Loretowi, bo to przecież z jego inicjatywy w 1930 roku powstał Zakład Doświadczalny Lasów Państwowych, a następnie w 1934 przemianowany na Instytut Badawczy Lasów Państwowych, czyli dzisiejszy IBL, w którym dzisiaj gościmy.
Ze swojej strony, jako kierownik Zakładu Lasów Naturalnych tutaj w Białowieży, serdecznie Państwa witam. Znajdujemy się w budynku historycznym, który W latach międzywojennych był siedzibą Dyrekcji Regionalnej Lasów Państwowych w Białowieży. Na wstępie bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu pana Andrzeja Nowaka, przewodniczącego Regionalnego Koła Polskiego Towarzystwa Leśnego, inicjatora tej wystawy, pomysłodawcę.
Pomysł wystawy zrodził się zupełnie przypadkowo. Będąc w Puławach na spacerze z żoną, odwiedziliśmy zespół pałacowy Czartoryskich i tam dostrzegłem planszę związaną z Puszczą Białowieską. Po bliższym zapoznaniu się okazało się, że jest to wystawa poświęcona Adamowi Loretowi. 15 plansz, które udało mi się dzięki też panu nadleśniczemu Bieleckiemu ściągnąć do Hajnówki. Pierwsza ekspozycja była prezentowana właśnie w Nadleśnictwie Hajnówka. I tutaj dzięki wspaniałej współpracy z panem profesorem Paluchem i panem doktorem Sebastianem Juszką, żeśmy zorganizowali tą wystawę. No i bardzo się cieszymy, że jest tutaj właśnie w tym gmachu, jak pan profesor spojrzał i wspomniał, jest to gmach historyczny, chyba lepszego miejsca właśnie na ulokowanie tej ekspozycji to chyba nie było. No, życzę Państwu głębokich przeżyć i jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję tym, którzy właśnie mi pomagali i dzięki którym ta wystawa się tutaj odbyła.
Szanowni Państwo, postać pana dyrektora Adama Loreta jest mi głównie znana poprzez osobę profesora Grzywacza. To on napisał monografię, to on w kontaktach, które mieliśmy, wywołał ją z lamusa historii. Mam nadzieję, że inicjatywa Instytutu Badawczego Leśnictwa i naszego wydziału, jesteśmy współorganizatorami, doprowadzi do tego, że ta postać, która niewiele kilometrów stąd została pojmana, później zgładzona w nieznanych warunkach, będzie postacią, która będzie dodawała nam siły i będzie charakterystyczna dla miejsca, w którym się znajdujemy.
Bardzo serdecznie teraz proszę naszego znamienitego gościa, pana ministra profesora Jana Szyszko o wypowiedź.
Dziękuję za tą inicjatywę. Rzeczywiście Adam Loret to jest człowiek, który zasłużył się niezwykle istotnie dla polskich lasów. Nie tylko dla polskich lasów, ale i również dla polskiego dziedzictwa kulturowego w postaci polskiego leśnictwa. Ta wystawa jest tu przygotowana i ona ujmuje w całości jego dorobek. Natomiast chcę powiedzieć, że to był swego rodzaju wizjoner. W tych ciężkich czasach, gdybyście Państwo zobaczyli, co ten człowiek zrobił, i przytoczę tu parę rzeczy. Pierwsza rzecz, zorganizował trójstopniowy sposób organizacji polskiego leśnictwa, a więc leśnictwo, nadleśnictwo, dyrekcje regionalne. Następnie prowadził Coś, co było również ewenementem, a mianowicie samofinansowanie się tej organizacji, a równocześnie organizacji, która ma pomnażać zasoby przyrodnicze, sama się finansować, czyli daleko od budżetu, a również na bazie urządzania lasu, czyli dokładnego planowania, gospodarowanie w ten sposób, żeby tych zasobów było więcej. To był człowiek, który w tym okresie bardzo trudnym potrafił zahamować pewne tendencje, które zmierzały do tego, aby rabunkowo eksploatować polskie lasy państwowe przez obcy kapitał. To był również człowiek, który potrafił zorganizować, ja bym powiedział, handel drzewnym i przecież to człowiek, który otwierał port drzewny na Wybrzeżu, a również i porty drzewne po całej Polsce. W końcu to był człowiek, który zorganizował tego rodzaju działalność, że wykupywane były lasy z rąk prywatnych na rzecz Skarbu Państwa. A więc człowiek, który niezwykle myślał perspektywicznie i nie poddawał się, mówiąc delikatnie, żadnym naciskom. Był ogromną osobowością. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaproszenie, gratuluję inicjatorom, gratuluję Instytutowi Badawczemu Leśnictwa za to, że ta uroczystość odbywa się w tym miejscu, a jeszcze szczególnie w sali imienia profesora Karpińskiego. Serdecznie dziękuję, szczęść Boże, darz Bór.
Proszę Państwa, moi przedmówcy już tak pięknie powiedzieli o Adamie Lorecie. To był człowiek rzeczywiście wspaniały. Nie tylko leśnik, ale i ekonomista, ponieważ skończył studia ekonomiczne i leśne. I gdyby nie wybuch wojny, II wojny światowej, to na wstępnym roku 40 prawdopodobnie nie byłby już naczelnym dyrektorem Lasów Państwowych, a premierem Rzeczypospolitej Polskiej. Ponieważ premier Sławoj Składkowski jako lekarz nie znał się na ekonomii i jego sytuacja jako premiera Rzeczypospolitej była chwiejna. Na to został wytypowany Adam Loret. I dlatego też ten napis, który tutaj widzimy, świadczy o tym, że jako wspaniały ekonomista
Uwzględniają wszystkie elementy ekonomiczne, przyrodnicze i kulturowe korzyści płynące z nich dla kraju. Właśnie był ekonomistą i wspaniałym przyrodnikiem, leśnikiem.
Kontynuując tradycję instytucji i jej rozwoju, często odwołujemy się do przedwojennej tradycji. Przedwojenny naczelny dyrektor Lasów Państwowych Adam Loret, twórca i założyciel Lasów Państwowych, kierował się w rozwoju instytucji następującą zasadą. Firmę rozwijano poprzez racjonalizację metod zagospodarowania, nie poprzez zwiększanie wyrębów. Tą myśl Adam Loret zostawił nam niejako w testamencie.
To tylko dzięki niemu mamy te wspaniałe lasy, którymi możemy się chwalić w tej chwili w całej Europie.
Las nigdy nie powinien być sprywatyzowany. Kto myśli na ten temat, przestaje być Polakiem.
Proszę Państwa, miło mi, że w takich okolicznościach i w miejscu bardzo znaczącym miałem możliwość pokazania tego filmu. Ale teraz chciałem przekazać Państwu komunikat, który dotarł do mnie, mianowicie zostało już ogłoszone, że pan profesor Szyszko jest ministrem.
Dziękuję bardzo, ale to tylko ogłoszenie.
Wszystkie te tablice, wszystkie teksty były przygotowane przez Centralną Bibliotekę Rolniczą. No i tutaj zostały bardzo pięknie oprawione przez pana, ja przepraszam, bo ja nie mam tutaj, przez pana Mieczysława Gmitra. Tutaj jemu zawdzięczamy tą piękną oprawę.
Mojego dziadka i mojego ojca.
Ja się bardzo
<laughs>